Wynurzenia sfrustrowanego Mikołaja. W dalekiej Laponii rozpoczęła się właśnie, jak rokrocznie zresztą o tej porze, długa noc. Święty Mikołaj stanął przy oknie i pogrążony w zadumie patrzył na rozjarzoną ferią barw zorzę polarną, odbijającą się w na wpół zamarzniętym jeziorze. Nie za długo trzeba by szykować się do drogi. W stajni 25 chyżych reniferów niecierpliwie przebierała kopytkami, nie mogąc doczekać się podniebnych wojaży. Tymczasem tu, w wielkiej hali, chwacko uwijały się elfy w zgniło zielonych, moherowych kapelusikach. Muszą przecież spełnić aż nazbyt wiele świątecznych marzeń i mrzonek ludzi na całym świecie, i Amerykanów, i Londyńczyków, a nawet Koszalinian. Nie dziw więc, że panował tu nie lada rejwach. Elfy biegały w te i we w te, a niektóre z nagła zawracały w pół drogi, przypomniawszy sobie po niewczasie o jakiejś błahostce. Mikołaj przygładził swe trochę już przerzedzone, srebrno-siwe włosy i spojrzał w żarzący się w kominku ogień. Dlaczegoż nikt nigdy nie rozważał kwestii prezentu dla niego, Mikołaja? Miałby tu parę sugestii. Obrzydł mu już na przykład ten krwisto-czerwony maksikożuch, którym zahaczał o każdy komin. Ależ by to było ekscytujące, gdyby mógł w zamian założyć ekstra obcisły kombinezon z domieszką lajkry w kolorze malachitowym albo lila róż. Trudno rozstrzygnąć, w którym byłoby mu bardziej do twarzy. Nie pogardziłby też odświeżaczem powietrza o zapachu konwalii lub pelargonii, bo te jodłowo-świerkowe wonie zupełnie mu się sprzykrzyły. Chętnie przyjąłby również kupon na roczną prenumeratę takich czasopism jak Życie na gorąco czy Głos Koszaliński. Rozmarzony Mikołaj nieomalże zaspał na stojąco. Postanowił więc dla kurażu przegryźć małe co nieco. W obskurnej, oświetlonej wątłą jarzeniówką kuchni znalazł tylko sałatkę z jarmużu i miąższ dyni. Westchnąwszy ciężko, usiadł przy stole i oparł znużoną głowę na ręku. Nie wiadomo kiedy zmorzył go sen.